Kochani, witam Was serdecznie. Myślę, że chyba po raz ostatni dzisiaj jako z dzisiejszego live'a. Przypominam, że od rana trwa nasze spotkanie z Wami. Szukamy wspólnie miejsca na szabełkowy obóz w roku 2021 w lipcu. Słuchajcie, padło na Pomorze Zachodnie, czyli tutaj okolice województwa zachodniopomorskie, czyli okolice Niechorze, Pogorzelica, Pobierowo. Słuchajcie, tam mamcia idzie oglądać kolejne obiekty z panią właściciel tych obiektów, które no, wyciszyły tutaj swoją aktywność. Przypominam, że wróciliście do szkół, wróciliście do swoich zajęć, ale kiedy zaczyna się nowy sezon, to ten ośrodek znowu kipi mocno życiem. Kochani, w tle, jak dobrze byście posłuchali, trwa mecz, ten sam mecz, który kilka chwil temu pokazywaliśmy Wam na streamie. Akurat padła bramka. Dokładnie jesteśmy 100, może 150 metrów, nawet nie, może 50 metrów od boiska. Także za moimi plecami jest boisko, inaczej, przede mną jest boisko, a za plecami jest Morze Bałtyckie, główna Niechorze tutaj ma swój deptak. Słuchajcie, są stoły do ping-ponga. Jest miejsce, gdzie można zapalić ognicho. Jest boisko do plażówki. To są rzeczy naprawdę bardzo ważne. Jest w tej chwili, słuchajcie, blisko 300 miejsc tutaj w różnym standardzie. Jeden z nich, kochani, to właśnie takie ciekawe domki drewniane. Powiem Wam, fajny ten segment, wygląda to nieźle. Tam właśnie pani oprowadza mamcie. Jeszcze raz Wam przypominam. Natomiast tam przed sekundką, gdzie byliśmy, bardzo fajny standard. Tutaj podglądam, słuchajcie, fajny klimacik. <laughs> No w zależności jakiego klimaciku byśmy szukali, ilu by nas było, dlatego że tu możemy pomieścić około 50 osób, tam są 60, tu są 50, tu jest, kochani, stołówka, 3 świetlice. Jeszcze raz zobaczcie, boisko do siatkonogi, boisko do piły, przepraszam, nie do siatkonogi, a do siatki, do plażowej, z piaskiem oczywiście z Bałtyku, czyli mięciutki, fajny. Słuchajcie, przypominam, że na boso po takim piasku to ogromna frajda i radość. Natomiast słuchajcie, kochani, tu takie miejsce. Słuchajcie, tutaj boisko tartanowe, w którym można pograć w piłę. No, mamy małą zagwózdkę, słuchajcie, co robić. Mamy wszystkie oferty już złapane. Panie Sebastianie, trochę nudny, Zuziu, być może dla ciebie jest nudny, ale 60 uczestników, którzy pojadą z nami na obóz w przyszłym roku, chciałoby wiedzieć, gdzie jedzie, dlatego ten live może nie jest dla Ciebie, Zuziaczku, także jak się nudzisz, hej, myślę, że w tej chwili streamuję pewnie dużo gamerów i innych ciekawych rzeczy, które bardziej Cię zaciekawią. Natomiast ten nasz live ma za cel pokazać, gdzie w lipcu 21 będziemy spędzać wspólnie tydzień wakacji. Zapadło, że organizujemy obóz FCS Camp z szabełkami, czyli będziemy trenować. Naprawdę, słuchajcie. Natomiast, kochani, ja najchętniej wziąłbym ten live jeden i połączył go w całość. Nie wiem, czy to się da zrobić, żebyśmy mieli, słuchajcie, wszystkie cztery nasze streamy wejścia. Natomiast tu jest właśnie stołóweczka po stronie lewej, słuchajcie, czyli tutaj byśmy jedli posiłki. No, kolejny świetny, wspaniały, kompaktowy ośrodek na naszej drodze. Natomiast tak jak mówię, zastanawiamy się bardzo mocno w tej chwili, czy Rewal, czy Niechorze, czy Pobierowo. Ja myślę, że decyzja lada chwila powstanie i zaczniemy, słuchajcie, zapisy na nasz kamp 2021. Siema, Jeremy, witam Ciebie serdecznie. Witaj, Akselku. Nadia ile ma lat? Nadia ma 12 lat w tej chwili. Natomiast ja nie będę długo z Wami streamował, dlatego że w tej chwili przypominam Wam, że z mamcią 15. rocznica ślubu zastała nas właśnie tutaj, dlatego dzisiaj idziemy troszkę na romantyczny spacer. Myślę, że w tej okolicy zrobiliśmy co trzeba było, zobaczyliśmy kilka świetnych ośrodków. Myślę, że wybierzemy ten, w którym na pewno będzie nam najlepiej. Zajzu, pozdrawiam Ciebie serdecznie. <laughs> Aleksi, kocham Pana i Pana filmiki, dziękujemy ślicznie, wspaniale, że z nami jesteś. Krystianku, witam Ciebie również serdecznie. Natomiast słuchajcie, ten live naprawdę będzie bardzo krótki. Kilka chwil temu byłem tutaj w tych pokoikach. Jakość i standard tych pokoików naprawdę wspaniały. Wygląda to naprawdę świetnie. Także kochani, myślę, że jakby no, obóz tutaj byłby dla nas też wspaniałym przeżyciem. Jedno jest pewne, obojętnie gdzie nie zakoczujemy w przyszłym roku, słuchajcie, w lipcu, na pewno będzie nam świetnie, na pewno wspaniale spędzimy tydzień, także porozmawiajcie z rodzicami. Oczywiście nikt z nas nie wie, jak będą te sprawy covidowe i cała ta reszta, ale porozmawiajcie z rodzicami, dlatego że około 60. Dziękujemy jeszcze raz bardzo. Przepięknie nam tutaj. Dziękujemy. Mamcia pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Mamcia pozdrawia, kochani. Tak jak Wam mówimy, my w tej chwili będziemy wyciszać się, kończyć live'ik, a Was serdecznie zapraszamy w lipcu. Planujcie sobie wakacje Tak, aby początki lipca, bo początkiem lipca będziemy, kochani, tutaj. Dlaczego początkiem lipca? Dlatego, że potem musicie mieć czas na odpoczynek z rodziną, a potem jeszcze na koniec wakacji czy w sierpniu najczęściej obozy organizują kluby i wtedy musicie z nimi popracować. Mamciu, składają nam, Krystian, najlepsze gratulacje z okazji 15. rocznicy. Krystianku, dziękujemy bardzo. Masz buziaki od mamci i ode mnie również. Zobaczcie, pięknie wygląda. To jest cały tutaj ośrodek. No nic. Dziękujemy jeszcze raz bardzo. Charyzma. Do zobaczenia być może do zobaczenia w lipcu 21. Was pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i trzymajcie się cieplutko. To było nasze ostatnie wejście z dzisiejszych live. Do zobaczenia.